Na paltoku, że napiszesz internetowe debile soli USA. Ej, że się kurwa wysilił. Nie jesteś w stanie, to na chuj ty tu przyszedłeś. Z ciekawości kurwa? Co? No z ciekawości to możesz siedzieć kurwa, sapony w piździe. W ryju masz to kurwa. Tak przyjdziecie fałszywe kurwy jebane, obszymurki pierdolone, które przychodzą i chcą zaświecić. Czym kurwa będziecie świecić? Chyba własną dupą, kutasem i cipą będziecie świecić tutaj na paltoku. A ja mam humor. Przecież ja mam humor. Chodź tu kurwa Wiola. Chodź tu fucking bitch jebana. Chodź tu kurwa suko pierdolona. Zaraz się tobą kurwa zajmę. Ty pijaczko niedojebana, sfrustrowana kurwa dziwko jebana. Ty kurwa tekstami to se możesz mi skoczyć na kutasach i powiewać kurwa. Chcesz, to ci wytłumaczę, ty głupia kurwa gęś. Nie dosyć, że wiecznie jesteś najebana, chodzisz po pokojach, twój pokój kurwa otwierasz, kurwa pierdolisz na mój temat. A wiedziałem bardzo dobrze kurwa jaka gęś jesteś i jebana suka. Z Tomusiem kurwa w łaskę poszła kurwa, co? Kradzież kurwa i oszustwo, jakie kradzież i oszustwo. Fucking bitch jebana suko. Ja ci nie ukradłem nika, ty kurwa głupia suko. Po pijaku kurwa zmieniłaś. Jaki to nick był kurwa? Kureckie nasienie. Być jebana. Ale te kureckie nasienie tylko było wtedy, kiedy miałaś tutaj admina. Ja wszedłem raz kurwa w swoim życiu na ten nick kurwa i się tak chujowo czułem, że głowa, bo ja się nawet na tym niku kurwa nie mogę odezwać. Więc od tego dnia w życiu na tego nika nie wszedłem kurwa. Nawet kurwa zapomniałem o tym niku. Ty se kurwa być jebana przypomniałaś, kiedy byłaś najebana, siedziałaś z Tomkiem, kręciłaś lody, zamykając pokoje kurwa, rozumiesz, stokrotki. Że ty kurwa tak pojebana jesteś na maksa. To komu kurwa jeszcze nika dałaś, co? Braciszkowi kurwa może dałaś nika? Który tuman kurwa nie wie co zrobić ze swoim życiem? Dlaczego na nie nie mogłaś wejść? Bo sama po pijaku kurwa zmieniłaś. Potem kurwa masz pretensje do mnie, że ja idę i ci kurwa podpierdalam niki. Chodzisz kurwa, rozumiesz, plujesz się po całym paltoku. Kurwa, że ja ostrzał tego nika. Tylko nie wmawiaj mi kurwa, że jestem złodziejem w dupę jebana mać. Że ty jesteś kurwa pijaczka pierdolona. Fucking bitch. Pytam się kurwa, napisz mi e-mail, ty mi nie mów kurwa, że ja coś zmieniam. W dupę jebana mać. Głupia fucking gęś jebana. Po pijaku zmieniłaś kurwa, pamiętałaś passwordu. Także przestań pierdolić. Ile razy kurwa, rozumiesz, z Tomkiem poszłaś w układy, żeby zamknąć pokój. A to, że jest najebana w tygodniu 4 razy i zmienia kurwa, rozumiesz. Ja wiedziałem, że ona kurwa, rozumiesz, będzie kręcić kurwa lody. Jestem ciekaw kurwa, jakie lody ona teraz będzie kręcić jebana bitch. Mnie to będzie wrabiać kurwa. Jak ona kurwa wrabia ludzi. Zobaczymy jakie to jest kurestwo jebane. Chcecie kurwa posłuchać? Zaraz ustawię i wam puszczę kurwa Będziecie widzieli kto tu kurwa jest fair, a kto tu kurwa nie jest fair.
Moja matka się rozbiera na nago, pizdę pokazuje i kurwa jeszcze sobie szklankę w pizdę wsadza i robi e, e, e.
Jebana suka. Na pełnym gwizdku ją wyjebie w powietrze. Fuck. Jedno kurwa dziadostwo pierdolone. Mogli to by się kurwa, rozumiesz, scharatali kurwa żyletkami, cipy by se poobcinały kurwa, jebane bitches. Udają, że one kurwa wszystkich kochają. Co ty mi tu kurwa piszesz pa? No to idź spać kurwa, to na chuj fucking rozumiesz tu piszesz. Ja mam biznes kurwa z jakąś kurwa wiolą, która chodzi kurwa na mieszczeka, To myślisz, że ja se kurwa pozwolę na to, że mi jakiś kurwa przymurek pijacki pierdolony kurwa będzie mi napierdalał kurwa na pokoju, weźmie sobie starek, zapizia jedną kurewkę, drugą kurwa starą, zwiędłą kurwa fucking bitch jebaną, następnego pierdolniętego fucking git jebany, który kurwa tak, siedzi tam, otwiera pokój, na kłódkę zamyka, na mnie napierdala, kurwa, myśli, że ktoś fucking głupi jest i nie widzi kurwa nic. Cienka kurwa jebana fałszywa kurwa. Git funfel kurwa znalazł. Poszły konie po betonie, takich skurwysynów to tylko za grzywę kurwa i o beton napierdalać. Śmiecie pierdolone. Zaraz wam puszczę kurwa Wiolek. Ona nic nie wie. Ona kurwa, jak ja mówiłem przez najbliższe 3 dni, to ona kurwa nic nie wiedziała, co jest grane. Ona się wszystkiego kurwa być jebana wyparła. Chcesz kuszela posłuchać?
Ty jesteś kurwa rodzaj nijaki. Jest suka i pies, a ty nawet ani suką, ani psem nie jesteś, bo jesteś rodzajem nijakim i masz pojebane w głowie. Zobacz, jaka twoja matka jest kretynka, ty pojebcu. Siedzisz kurwa na zasiłku. W każdym bądź razie chciałabym się zapytać, czy można robić komuś laskę wirtualnie i jak to się robi? Czy się robi dziurę po monitorze, wkłada się tego jebaka i polewa się go terpentyną i chyba laskę sobie zrobi sam. Jebana pijana suka. Ty skurwysynie, żebyś ty kurwo jedna widział taką jebaną pijaną sukę w swojej rodzinie, po prostu u ciebie same pijaki. Dla mnie to jest po prostu głupi śmieć. Ja dzisiaj go ostatni raz słyszę. Wzięłam tego idiotę na ignora. Wiola, ty przeleciana pijaczko przez psy. Ty skurwysynie, tobie to psy mózg wygryzły. Ty głupku jeden. No ja mam dwie suki, a nie dwa psy. Śmieciu jeden. Czekaj, ja cię kurwo dorwę. Pod płot kurwa! Ale świnie.
Poszła w spółkę kurwa z Tomkiem, jak Tomka jebałem kurwa jak burą sukę? A ty myślisz, że ja kurwa racji nie miałem wtedy? Ja ci kurwa kmiotku jebany mogę puścić te kurwa szuje pierdolone. I zaraz ci kurwa puszczę.
Jedno, co po prostu najbardziej mnie tutaj boli, że ktoś pisał, zanim wypadłam z pokoju, że ja może jestem Solego żoną. To by było chyba lecte. Ostatni człowiek na świecie, którego chciałabym jako męża mieć. Ja po prostu bym się brzydziła tego człowieka. Sobie nie wyobrażam, to chyba bym została lepiej lesbijką. Nigdy nie byłam, nie będę, no i nie chcę, okej? No, naturalnie, żebym się brzydziła. Dla mnie jest po prostu człowiek niezadbany, nieumyty, często napity i pokazuje się takim, jakim jest. No.
Czy ty masz dzisiaj czystą dupę jak ja kurwa zęby, czy nie? Zaraz dostaniesz po ryju i to tak szybko dostaniesz, że cię nikt jeszcze cię kurwa nie skopał. Ja cię kurwa skopię, dokładnie. Wary cię kurwa będę kopał, po warach kurwa. Będę zapierdalał jak skurwysyn. Tak jak Arab ma sandały kurwa. Zaraz po ryju dostaniesz. Nudzisz się? To wypad kurwa pizdu, tam gdzie byłaś. Raz, dwa, trzy. Nie widzę cię kurwa tu. Szybciutko kurwa, bo zaraz igiełką kurwa po dupce klepnę. Igiełką kurwa. Moja igiełka to jest taka kurwa, twoja mać była. Okej? Wypierdalaj stamtąd skądś przyszła. Albo zapierdalaj do mikrofonu i się tłumacz. I to szybciutko kurwa. Pałę kurwa robisz kurwa naczelnemu? Pytam się, czy kurwa pałę robisz jemu. Co?
Ha?
Ty będziesz nawet bez nóg, ty świnio jedna, ty jesteś chamem, którego w życiu jeszcze nie spotkałam. Jakbym cię w życiu spotkała, to bym cię kurwa zabiła. I wiedziałabym, za co do więzienia pójdę, bo po mojemu to jesteś śmieć, dla mnie to jest skurwysyn. To jest śmieć, który doczeka się, żeby Pan Bóg mu nogi upierdolił i ręce. Ty kurwo chuju jebany, ty śmierdząca suko pierdolona, ja cię kurwo załatwię, ty śmierduchu jebany, żebyś zdechł dzisiaj tutaj. Wstydź się po prostu, że cię matka urodziła, bo po mojemu ty nawet nie masz matki. Urodziła cię kurwa, która cię wyrzuciła na śmietnik i po prostu śmiecie gadasz i ze śmiecia powstałeś i w śmieć się obrócisz. No i to było tyle. Proszę bardzo, daj mikrofon.
Co powiedziała, co powiedziała, bo tam się dzieją że ciekawe rzeczy. Pokój pedofilii, gdzie dziecko przychodzi i wśród prostytutek dyskutuje i wszyscy się cieszą, bo jest 50 osób. I Sole nawet kurwa policzyła, że tutaj jest 12, a tam jest dużo. Tutaj kurwa nie każdy ma prawo się odezwać, a jeżeli się odezwie i nie będzie mówił pełnymi zdaniami, jest jebany jako prostak i przenoszony na świniarnię. Dlatego większość się nie wypowiada tutaj, tylko z tego powodu. Jak on kurwa nie potrafi porozmawiać o geografii, o historii, o science, o jakichś innych, czy nawet o normalnym życiu. Po chuj on będzie tutaj ryja otwierał. Aha, ty to lubisz, tak? Na takim level intelektu jesteś, tak? Albo kurwa marzniesz, ogrzewanie ci wysiadło w domu, tak? I potrzebujesz dużo. No wiesz, jak w stodole jest kurwa, jak bydło siedzi. Im więcej bydła, tym cieplej kurwa.
A ty kurwa psie na kolana kurwa i oddychaj kurwa gnoju jeden. Gdzie kurwa skaczesz, co? Gdzie kurwa skaczesz? To kurwa będzie skakać kurwa.
Raz w roku kurwa.
Ile lasek to nie miałem. Wszystkie laski przeruchałem. Jedna laska mu została. Azbestowa czarna lala. Smalcem ją smaruję, czosnkiem. By polizać se, choć troszkę. Na bzykanie siły nie ma. Bo się żywi skórą chleba. Skórkę chleba soli soli. Potem azbest swój pierdoli. Jak się zmęczy, ciężko wzdycha. Napracował się dziadyga. Wszyscy wiedzą, że jest tłukiem. Co wyzywa, co ubliża. Więc bez kija się nie zbliżaj, człowiek życie gubi. Nie wie, że go nikt nie lubi. Bez penisa, bez charyzmy. Zrobił z siebie kopię dysmy. Jam prezydent głośno pieje. Na paltalku popłoch sieje. Reszta ryczy z patałacha. Tłum się zrzuca na kałacha. Jeszcze trochę i Henkowi. Ktoś dowali z ciężkiej broni. Nie pomoże to na Henka. No to będzie znów piosenka.